Kiedy ktoś dostał dokładnie to, na co zasłużył? Nie widziałem swojej córki od trzech miesięcy, odkąd moja była żona dostała pełne prawa do opieki. Kiedy w końcu dostałem weekendową wizytę, zauważyłem, że coś jest nie tak. Nie chciała mnie przytulić, ciągle zasłaniała rękawy. Wzdrygała się za każdym razem, gdy poruszałem się zbyt szybko. Podczas kąpieli zobaczyłem ciemne siniaki na jej ramionach. Przyjaciel mamy się złości, gdy hałasuje podczas jego gier, szepnęła. Moje serce zamarło. Miała tylko pięć lat. Kiedy zadałem więcej pytań, opowiedziała mi o zamykaniu w szafie na godziny i chodzeniu spać bez kolacji. Tej nocy nie spałem. Dokumentowałem każdy ślad telefonem, a w poniedziałek rano zadzwoniłem do mojego prawnika. Złożyliśmy wniosek o natychmiastową zmianę opieki, ale chłopak był sprytny. Moja była żona twierdziła, że to wszystko wymyśliłem, że jestem po prostu zgorzkniały po rozwodzie. Wtedy nauczycielka mojej córki postąpiła zgodnie z zasadami. Prowadziła dziennik podejrzanych obrażeń. Psycholog również miał notatki, rzeczy, które moja córka mówiła podczas ich sesji. Sędzia spojrzał na wszystkie dowody i drżące zeznania mojej córki. Tego dnia przyznano mi pełne prawa do opieki. Chłopak dostał trzy lata za znęcanie się nad dzieckiem, a moja była żona straciła wszystkie prawa do widzeń. Ale ostatniej nocy, patrząc jak moja córka śpi spokojnie w swoim nowym pokoju, pokrytym naklejkami z księżniczkami i wreszcie czuje się bezpiecznie, wiedziałem, że to było warte tego wszystkiego. Od dwóch miesięcy nie miała ani jednego koszmaru. Czasem sprawiedliwość nie polega na zemście. Polega na byciu tam, gdy twoje dziecko potrzebuje cię najbardziej.